Cześć, ten Wafel, znowu Minecraft Dungeons. Dzisiaj może być dosyć ciekawie, bo mam dla was zestaw oparty bardzo mocno na unikach. Najpierw chciałem po prostu się upodobnić jak najbardziej do Ghost Runnera, czyli mistrza walki bezpośrednio za pomocą miecza, uników i parkouru. Jednak potem dowiedziałem się, jak mocne bywa dynamo, więc no tutaj będziemy je mocno wykorzystywać. Jak wygląda zestaw? Mamy katanę mistrza z falą uderzeniową, zamrożeniem i dynamo. Yy, właśnie on miał... Ghost Runner miał falę uderzeniową, także tutaj ją musiałem mieć, wziąłem sobie. Pajęcza zbroja, bo wygląda najbardziej podobnie, z akrobatą, który zmniejsza prawie dwukrotnie yy, czas odnowienia uniku, przekąsą śmierci oraz wielokrotne uniki, dzięki którym możemy sobie naładować aż cztery uniki. No i elitarny łuk mocy, przy którym będziemy zużywać wszystkie strzały, wybuchowa cięciwa, reakcja łańcuchowa, super ładowanie, dwa piórka i medalion miłości, bo właśnie Ghost Runner potrafił yy, przyciągać przeciwników na swoją stronę. Tak się to prezentuje. Jeżeli będziemy naparzać tymi piórkami i robić mnóstwo uników, to to dynamo, widzicie, ładuje nam się razy wiele. I teraz jeżeli kogoś byśmy walnęli, to byśmy taką petardę walnęli. Czekajcie, wezmę na przykład tak, o, na spamie tym dziadostwem. Walnę teraz tego i osiemdziesiąt pięć tysięcy, a to wali normalnie maksymalnie trzydzieści tysięcy. No także tutaj można to naprawdę mocno wykorzystywać. A te piórka odnawiają się co trzy sekundy, także też dosyć mocno. Jakieś tu może, nie wiem, codzienne wyzwanie ciekawe? O! Jest dużo odbić. Czemu jest to na przykładowym? Połowa mobów ma odbicie, my mamy tylko dwa życia i stosujemy trafienie krytyczne, przy czym to trafienie krytyczne będzie na bardzo małym poziomie. Niestety. Pewnie to będzie pięć procent szans. O! Raj łuczników. To z creeperami już było kiedyś. A tego pod duszę nie chcę. Co my możemy wziąć? No dobra, niech będzie już to. W sumie chciałem właśnie na bagnach zagrać. Co, jak, jaki by tu poziom? osiemnaście, z osiemnaście niech będzie. Ej, kontrol mi nie działa. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie mamy żadnego leczenia, żadnego oprócz potki. Nic. I to jest... A nie, czekaj, mam aurę wampiryzmu na zbrojce. Właśnie.
A coven of witches lived
Kurde, no... Kontroler mi się rozłącza, co za dziadostwo. Podłączę go do innego portu, może będzie działać lepiej. Slow-mo półtora. Jezu, jak ja dawno nie grałem na przyspieszeniu, jak ja dawno tak nie grałem. Dobra, ładujemy sobie od razu te dynamo, bo czemu by nie? Walniemy typa. Prawie leży, ja też prawie leżę. Ej, no... Ej... Nie wiem, co zrobić. Dobra, zombie mi tu pomagają jakoś. I teraz umarli. I teraz ja umarłem. Ostatnia szansa. Już, ja pierdzielę. Dobra, spierdzielanko. Ale jak ja mam tu robić cokolwiek?
No shit. Ale to trzeba chyba z dwadzieścia tego dynamo wziąć, żeby go na hita zdjąć. On ma samo odbicie tylko. Eee, nie dobra, może plus szesnaście? Kurde, bez karwaszy to jednak jest... Bez karwaszy to jest naprawdę udręka. O, słyszę już małe zombie. Masz, jesteś mój, jesteś mój. Uciekanko, uciekanko, uciekanko! Uciekanko! Uciekanko, uciekanko, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Ale to mnie jakoś... Jakoś mi coś odpycha chyba odrobinę, jak w niego strzelam. Jakby mnie zatrzymuje to strzelanie. Tak właściwie. Kurde, no. A tu nie ma żadnych... Jak ich jest tyle zaklętych, to ja tym... Ja nie mogę tym medalionem prawie nic zrobić. To my chyba zagramy na normalnych bagnach jakiś. Bo ewidentnie, no ten... To mi tu się nie przyda w ogóle nic. Ten medalion. No shit, no. Normalne bagna plus piętnaście. Oj tak, i o to chodzi właśnie. O to, żeby oni padali tutaj na hita praktycznie. A czemu do mnie lecisz, jak jesteś mój typie? Kurde, tylko jak, jak ja nie trafiam czasami. Tak, jesteście moi, dobrze. W nich. Ej, ładnie teraz się gra, ładnie. Dobra, spierdzielamy po prostu od nich, nie ma co tutaj. O nie, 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 nie. Jezu, jaka to mocna jest. Ta głupia wiedźma. Dobra, padła. Padła od tych strzałów głupich. Znaczy głupich, no. Dobre są. Ale ja je zaraz zmarnuję wszystkie. O, już padły. Koniec strzał. Dobra, klepcie tu moi... Moje potworki. Czekaj, tam creeper jest. Nie! Aj. Dobra, jesteś mój, panie. Nie wariuj. Naładujmy sobie to trochę i lecimy dalej. Zużyję na tamtego illagera. Uciekanko, uciekanko. Ciągle zapominam, że mam też normalne uniki. Ja ciągle próbuję tych piórek używać. Ajajaj. Oni mają elektryczność. Ich regenerację? Nie wiem, co oni mają. A trzeba tu załatwić jak najwięcej typów. Ty wiedźmo głupia, ty. Tak się nie bawimy. Dobra, tam T N T. Mam nadzieję, że te zombie nie mają regeneracji żadnej. Eee, mają regenerację. Ja pierdzielę i ochronę. Ej, to trzeba po prostu im walnąć chyba sto dynamo i tyle. Ale ja praktycznie ciągle mogę walić uniki. Bez przerwy. Dobra. Jeszcze tylko raz sobie walną. Elektryczność, no, walnijcie. O, pięknie.
Uuu, ale buchło. Aj, są kolejni. Mm, no świetnie. A jakby tu kogoś przeciągnąć w swoją stronę. O, tutaj jest na przykład Illager, jak taki ładny. On mi pomoże jakoś. Pewnie zaraz zginie, ale... Może coś... Nie, on nic nie zrobi. On zdechnie jak nic. No, już zdechł. Nawet nic nie zrobił. Dobra, tak... Może by ich pominąć. Ale nie, ja chcę ich rozwalić. Ale dobra, nie muszę, nie muszę. A jednak muszę. O yeah. U, dobra, uciekanko! Pięknie! Załatwili te creepery. Pięknie. Pięknie to wyszło. Świetnie. O kurde. On, on ożył. E, co ja mam zrobić? One mają elektryczność i jeszcze coś tam. Masz. Ożył skubany. Trzeba go rozwalić na wszelki wypadek. Jakby trzeba było uciekać jednak. Tam jakaś elektryczność jest jeszcze. Ja pierdzielę! Teraz trzeba uciekać. Jak nic. Dobra, jesteś mój. Nie pajacuj. Gdzie mnie zrespi? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. E, bo... Ja pierdzielę. Już robiłem unik do wody. Wiesz, spierdzielaj, panie. Nie wiem, może... No, świetnie to wyszło. I pyk! Leżysz. Leżysz. Nie wstaj. Chociaż jakby wstał, to by... A Jezu. Kolejny tutaj. Znowu ładować czterdzieści tego. czterdzieści wystarczy. O Jezu, zagapiłem się i zrobiłem sześćdziesiąt. Super. Ten to w ogóle tutaj chyba utknął czy coś. Głupi. Czekaj, gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu jest. Pyk. Jezu, jak to buchło potężnie. Dobra, kogo my tu mamy? E, można by ich tutaj zakląć. Pięknie, pięknie. Tutaj unik, uników parę. Cyk, pomagamy moim. Oj, dużo ich tam jest, tamtych złych. Siłka, siłka. Uciekanko tutaj. Uciekanko, uciekanko, uciekanko. Pyk. Wiedźmie jeszcze trzeba wleczyć. Macie? Kurde. Dobrze, dobrze, dobrze. Może ich wezmę swoich? O, tak. Siłka. Cyk. Tamtych to może zostawię po prostu. Aj. Tu jest paru.
Cyk, kurde, nie trafiłem w gościa. Dobrze. Ej, niedobrze. Ej! A, myślałem, że tam na jakiejś wysepce utknąłem czy coś. Dobra, ej, myślałem, że mam medalion i będę mógł go użyć, a jednak go nie mam. Ej, jest przypał. Jest duży przypał, jest duży przypał, jest duży przypał. Mogę użyć medalionu. Cyk. A, dobrze. Teraz mam swoją własną armię villagerów. Taką małą. Aj, nie mam strzału, no tak, przecież wszystkie zużywam przy unikach, których robię masę. Nie! O Boże. Mm, myślałem, że on umrze, a nie umarł. Kurde, trochę głupio było w tamtym momencie z tymi zombiakami, że musiałem tak ładować, ale no inaczej nie dałby rady. Niestety. Ma to swoje wady. Jak nie zrobię tych uników, to nie, nie jestem naładowany. Jestem słaby. Ta zbrojka też, znaczy ta, te, te ity ogólnie też nie są jakieś bardzo mocne. Raczej takie średniawe. Ogólnie no tym łukiem rozwalam dosyć dużą ilość. Ale jak tych strzał nie mam. Dobra, jesteście moi. Naładuję parę tych. Cyk. Help im. Cyk. Uciekanko, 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 uciekanko. Cyk. Giń. Dobrze. Dobrze poszło, dobrze, dobrze. Tam jakaś elektryczność ja słyszałem. Mhm, jest, jak najbardziej. Prawie padł. A, padł, padł, padł. Już. Walnij, walnij. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz ja mam zombiaczki. Dobrze, dobrze, dobrze. Naładujmy tego trochę. I cyk. Kurde. Jednak tych dymano, dynamo, no to trzeba trochę ładować, żeby to jakkolwiek działało. Aj, niedobrze, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Uciekanko, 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 uciekanko. Cyk. Nie. Dobra, miałem potkę. Potka mnie uratowała jak nic. Kurde, jak chłop za T H D. <laughs> Co jest? Dobra, jakieś tu illagerów kilku chciałbym przemienić. A tu wiedźmy na razie są, a to sobie je załatwimy na osobności. Dobra? Chodź tu, chodź, chodź, chodź. O, jesteście moi. Wiedźmy. Zombiaki, więcej zombiaków. Uciekanko, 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 uciekanko. Uff. Nie pykło. Za szybki jest chłop. Dobra, jesteście moi.
Ożył chłop. Nawet slime może ożyć? Ja pierdzielę. Ej, to w sumie jak on się rozdzieli i ożyje. Zaraz, ale jak on ożywa, to się nie rozdziela, on się nie rozdzielił wtedy. Nie wiem, dziwnie z tym, jak... Nie rozumiem. Dobra, jest siłka, jest siłka. Nie, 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 nie zabijaj, nie zabijaj, nie zabijaj, nie, nie, nie. Dobra, jeden kocioł poszedł. I straciłem dopiero jedno życie. Nie jest źle, nie jest źle. Dobra, tutaj zaraz wezmę kogoś, na przykład tego. Jesteś mój. Pomóż mi. A jemu przydałoby się pomóc. On zaraz padnie. Ładuję tutaj trochę. Cyk. Uciekanko, uciekanko. Jest drugi, jest drugi, jest drugi, jest drugi, jest nowy. A, padł od moich strzał. Dobra, te slimy tutaj. Leżą, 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 leżą. Nie ożywiać, nie, nie, nie. Wezmę jedzonko. To. I trochę sobie tutaj... A, mm, jak strzelę, to mi się anuluje. Anulowała mi się niewidka. Jabłka bardzo się przydadzą. A ty bij, co ty robisz? Masz zwiększone obrażenie i nawet nie bijesz. Co za typ? Wybuchnij? No wybuchnąć miałeś. Nie ożyje? Nie ożyje. Dobra. Bum, bum. Dobrze, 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 dobrze. Tak jest, o to chodzi. A te slime tutaj trzeba tako. Tutaj jest paru typa. Jesteś mój. Ajajaj. Dobra, wracam, wracam. Tego cyk. A, to już luźno. Te wiedźmy rozwalone. Pięknie, dobra. Już jest stabilnie, już jest stabilnie. Czekaj, ile ich tam jest? A, jeden na wykończeniu. Ej, dobra. Znajdź kozioł. I teraz będzie jaskinia. Jesteście moi? A resztę rozwalamy. Kto się nie podporządkuje, ten umrze. Proste. A tylko oni za mną nie przejdą tutaj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra. Ej, mam przekupstwo śmierci tak właściwie. Dobra, myślicie, że sto dziesięć dynamo wystarczy? Prawie, prawie wystarczyło. A, tu jest wiedźma z elektrycznością. Co ja mam zrobić? Nawet nie wiem, od kogo to dostałem, ale dobra. Dobra, czas wklepać wrednej wiedźmie. To nie wiedźma miała elektryczność. Tylko szkielety, chyba. Tak mi się wydaje. Szybki atak, podwójne obrażenia, szybkość. Leżysz. Dobra, siłka. Prosty zombiaczek.
Walić ciągle uniki, ciągle ładować, ciągle, ciągle. Ja mogę praktycznie ciągle walić tymi unikami. Także trzeba to wykorzystać. O nie, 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 ich pomijamy, ich pomijamy po prostu. Nie chcę się na nich zbliżać. Aj, muszę. Uciekanko, uciekanko, uciekanko. Aj, źle. No nie uniknę ich. Nie ma opcji. Ale tego mogę przyciągnąć na swoją stronę, żeby mi pomógł troszkę. Dobra, jak sobie walnie chłop. Teraz leży. Pięknie. Co on zaraz znowu walnie? Aj. On jakiś szybki atak ma chłop. Leży. Dobra, te dwadzieścia raczej wystarczy. Ej, halo, panie, panie, panie. Co pan? Nie, nie pozwalam, tak? Nie można latać. Dobra. Jak ożyję, to go wezmę na swoją stronę, ale nie ożyję. A szkoda w sumie. Cyk. Ha, padł. A ten drugi? Ten drugi też padł. Pięknie. Giń. Dobra. Leży. Jeszcze tu kilka jest pewnie. Uciekanko, uciekanko, uciekanko. I od niego też. On też zawsze może walnąć. Chodź, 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 chodź. Oj, co on ma? Co on ma, co on ma, co on ma? Szyszka ognia i podwójne wrażenia. Uj, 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 uj. Oj, to on może mnie mocno walnąć. Haha, co teraz? Dobra, jesteś mój, panie. Jesteś mój. Ty głupia wiedźmo. Nie dość, że ma... Nie dość, że strzela tym, tą swoją płotką, to jeszcze ma trującą chmurę. Co za dziad? Dobra. Oj, tam jest kolejny ten. Dobra, chodź, chodź, chodź. Jest. A jakiś niezaklętek może? Aj, to znowu oni. Dobra, po chwili skakania. Hop. Dobrze, jeden padł tylko. A drugi mnie goni tutaj. Nie, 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 nie. Dobrze. Kurde, te piórka mają dosyć mały zasięg tego ogłuszenia. Czasami trudno wycelować kogoś. Dobra, jesteście moi i tyle. Świnka skrzy... <laughs> Na świnkę lecą? Oni świnkę chcą dorwać? A. Kurde, trzeba tu parę uników zrobić. Cyk. Uciekanko, uciekanko, uciekanko. Nie trafisz mnie, nie trafisz mnie. Już leży prawie. Dobra. Teraz tylko te głupie szkielety. Jesteście moi. Dobra, pomóc moim. O, moi już nie żyją. Trzeba zrobić tak, żebym ja przeżył akurat. Aj no. Bywa z tym różnie. Dobra, pyko. Ja bym tam wjechał i wziął paru oswoił. Na przykład villagerów. A i tak po prostu walnę. Ajajajajajaj, źle, źle, źle. Niedobrze, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. Chodź. A, dobrze.
Chodź, szkielet. Dobrze. Rozwaleni, rozwaleni. Całkiem fajnie się tak gra, powiedziałbym wam. Cyk. Dobra, teraz na górę, pomóc im. W plecy typów. Uciekać, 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 uciekać. Jesteś mu... Nie. Nie mam amuletu. Ale dobrze, jak szczęście, że mnie nie zabił. A nie, jeszcze mam przekupstwo śmierci. A w sumie tak. Dobrze, że go nie zużyłem. Kurde, co oni tam mają? Regenerację, impuls grawitacyjny. Aj, was głowa boli, nie? A jest tam ktoś do oswojenia? Nie bardzo. Dobra, jesteś mój, panie. Pomóż mi z nim. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze. A, teraz trzeba uciekać. Pyk. Leży. Dobra, zbierzcie się tu. Jeszcze ktoś do... Tak, jest jeszcze ktoś do oswojenia. Pięknie. Dobra, pomóc im. A już nie ma komu pomagać. A teraz mnie gonią. Gonią mnie. I przyciągają. Nie ma, nie ma. A przyszedł kolega. Nie, nie, nie ma. No i ożył, na pewnie. Dobra, jesteś mój. Pomóż mi tam z tamtymi typami. Dobrze, bardzo dobrze, dobrze. Jeszcze na kolejnego poleciał. Jaki napalony chłop. No i umarł. Ale to chyba od czasu, a nie od, od zombiaka. No gin, gin, gin. No spokojnie. O, mam dwadzieścia strzałów. A jakim cudem? A, bo ja robię uniki poza, poza typami. Daleko od nich. Czekaj, czy to już wkrótce nie będzie bossa? Tutaj chyba jest ostatnie miejsce przed bossem. O, kurde, i ja nie, be- ja nie, nie chcę przed nim uciekać. Nie będę uciekał. Nie będę uciekał i cze- czekał, aż mi się naładuje. Czekaj, i co oni mają? Furia, jakiś tam szybki atak, coś takiego. Dobra, uciekanko, uciekanko. Już nie. O, potkę wziąłem. To? Tu skrzynka jest, trzeba zapamiętać. To może się przydać. Jak stracę przekupstwo śmierci. Gin, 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 gin. Dobra. Ej, no, użyłem potki, ale o pół sekundy za późno. Ale dobra, tutaj mamy skrzyneczkę, to ja sobie wezmę. Czemu on strzela w typów, do, do, do których nawet nie może dostrzelić? Dobra. I mam już dwadzieścia. Czekaj, to już jest boss. Nie, to jeszcze nie jest boss. Tam na górze już jest boss. Ewidentnie. To już na sto procent tam jest boss. Cyk, pyk. Tu jest skrzyneczka. Bardzo się przyda. Emeraldy darmowe. I siłka. I druga siłka. Może się przydać bardzo. I to bardzo. No dawaj, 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 jestem gotowy. Oj, o, już umarł prawie.
Znaczy połowę życia stracił. Więc w sumie nie takie prawie. Ej. No zgiń pan, zgiń. No miałem nie uciekać, ale... Jak tu nie uciekać, jak oni mnie tu zaraz załatwią? Tak ewidentnie mnie załatwią. No, ostatnia szansa. No i co ja mam zrobić? Dobra, tu jest siłka gdzieś. Tu gdzieś była siłka, o tu. I strzały. Strzały też się bardzo przydadzą. Czekaj, naładuję sobie odrobinę. Odrobinę. Dobra, już. Będę tutaj łaził i strzelał. Dobra, jesteście moi. Tak, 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 tak. Dalej, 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 dalej. Ile? czterdzieści jest. czterdzieści dynamo. Cyk. Prawie. Prawie, prawie leży. Teraz. Jest. Padł. Padł. Ewidentnie, patrzcie, jak ja mogę... Ja mogę cały pi-, cały poziom nawalać uniki.
The Archaeologist's potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover
Bez przerwy praktycznie. Z, z jakby bardzo małymi przerwami. Jakby walnę trzecie piórko albo jakąś e, redukcję, żeby szybciej się odnawiały te artefakty, to bez przerwy mógłbym ciągle robić. Bez żadnych przerw. No jak dla mnie challenge udany. Bardzo fajny. Udało się nam tutaj zrobić dosyć ciekawą robotę. Jest to dosyć... E, no czasami trzeba po prostu postać w miejscu, pobiegać tutaj, pounikać, pozbierać to dynamo. Ale potem jak się kogoś walnie, to ono obrywa tak potężnie. No tylko czasami to jest... No czasami to jest dwadzieścia trzydzieści dynamo. A jak masz takie sto, to możesz nawet bossa rozwalić. Jeszcze brakuje, żeby mieć do tego zbrojkę... Mm, tą, która po uniku daje y, duchowy stan i podpala ziemię. To już w ogóle by było. Co to by było? No dobra, także na dzisiaj to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.